No my na zielonym jesteśmy, nie?
No oni też.
Jakby mnie ktoś w tym momencie obudził, to bym pomyślał, że bierzemy udział w wypadku.
Nic się nie zmienia. Czy to jest Mongolia, czy to jest Polska, zawsze jednego. Cześć, witajcie w trzecim dniu. My znajdujemy się, tak jak już większość z Was wie, w Mongolii. Muszę Wam teraz opowiedzieć troszeczkę o samym budynku, bo o samym projekcie to opowiem Wam razem z Bartkiem. Więc to jesteśmy na takim obiekcie, zobaczcie sobie. Zapytaliśmy się chłopaków tutaj w Mongolii, ile to jest metrów. Dokładnie nam nie powiedzieli, nie byli nam w stanie określić. Ale zdecydowaliśmy, że zamontujemy tutaj kocioł pelletowy 63 kW, 63 kW dokładnie. I tutaj robimy taką, można powiedzieć, kotłownię instruktażową, jak te urządzenia mają zostać zamontowane, a później już tutaj hydraulicy i spawacze lokalni, którzy się przyglądają naszej pracy, mają wykonać pozostałe kotłownie sami. Także tutaj robimy pierwszą taką właśnie instruktażową, a później już oni będą sami. Wydaje mi się, że i tak będzie potrzebna im troszeczkę pomoc, ponieważ oni, tak jak wczoraj rozmawialiśmy tutaj z osobą, która jakby nadzoruje to wszystko, powiedziała, że oni do końca nie wierzą, że pelet może ogrzewać budynki. Tutaj wykonujemy sobie komin. Chłopaki nam stawiają rusztowania. Patrzcie sobie do góry. Cyk, i komin będziemy mieli na samej górze. Ja razem z Jurkiem dzisiaj postawimy ten komin. No i wydaje mi się, że jutro lub najpóźniej pojutrze odpalimy kocioł, zrobimy estetykę, kosmetykę, tak żeby to ładnie wyglądało. No i tyle, zapełnimy zbiornik peletowy peletem i odpalamy urządzenia. Wczoraj rozmawialiśmy z lokalnymi tutaj tak zwanymi lokalsami, czyli ludźmi, którzy tutaj mieszkają na co dzień. Zapytaliśmy się, jaką najniższą temperaturę tutaj odnotowali, jaką najniższą temperaturę tutaj w ogóle widzieli. To jeden kolega powiedział, że najniżej co widział, to widział 47 stopni, także no to pokazuje, jaka tutaj jest zima i dlaczego ogrzewanie jest tutaj no, tak naprawdę nie komfortem, tylko można powiedzieć, no to nie chodzi, znaczy to nie chodzi jakby o komfort, tylko chodzi o to, żeby w ogóle przetrwać, nie? Tak w dużym skrócie można powiedzieć, nie?
Wczoraj też na rozmowie przy kolacji pytaliśmy się, dlaczego akurat te kotły, dlaczego akurat Windhager. To osoba, która tutaj jakby kierowała tym wszystkim, całymi tymi zakupami i kontaktem z nami, powiedział, że dlatego, że jakby szukając urządzeń, natknął się na informację, że Windhager to numer 1 w Europie, a tutaj akurat gdzie jesteśmy, to właściciel tej firmy bardzo lubi europejskie rzeczy, nie lubi rzeczy za wschodniej granicy, bardzo nawet nie lubi tych rzeczy, więc chce mieć po prostu coś bardzo dobrego. Prowadzi takich budynków, przepraszam, jak tutaj widzicie za moimi plecami, ma kilkanaście, nawet teraz w centrum Ulan Bator buduje taki duży wieżowiec mieszkalny. Także jest to człowiek, który inwestuje w bardzo dobre rozwiązania i powiedzieli, że właśnie sprawdzili sobie wszystkie możliwe urządzenia. Nawet wyobraźcie sobie, rozmawiali z firmą z Polski, jedną, ale później doszli do wniosku, że jednak to będzie Windhager i tak trafili na nas. Pokażę Wam, jak wyglądał stary kocioł. Zobaczcie sobie. Oczywiście kocioł węglowy. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy troszkę nowsze urządzenie, <laughs> w sensie Tesla, Cybertrucka. Ok, zobaczcie, zwróćcie uwagę na płomieniówki. Był to kocioł opalany węglem. Tak wygląda wymiennik. Także no, historia tutaj jest bardzo ciekawa, można powiedzieć. Wydaje mi się, żeby to wszystko opowiedzieć, to nie wystarczyłoby jednego filmu. Tu by trzeba było naprawdę o wielu rzeczach powiedzieć. Wydaje mi się, że jeszcze będę nagrywał takie odcinki razem z Bartkiem, gdzie będziemy mówić o tym całym projekcie, jak to wyglądało. No i dlaczego my się nie boimy takich projektów jak Mongolia. A słuchajcie, my tutaj przychodząc w sobotę rano tutaj wylądowaliśmy bodajże o 10 czy o 11. O 12 byliśmy tutaj już na budowie. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. I tak naprawdę zabraliśmy się za pracę. Tutaj nic nie było w tym budynku. W tym budynku była stara instalacja. Teraz lokalni spawacze ją tutaj wymieniają. Musieliśmy wymyślić wszystko od początku, gdzie będzie stał kocioł, gdzie będzie stał komin. Musieliśmy wszystko przywieźć na miejsce. Tego towaru było bardzo dużo, zresztą usłyszycie to w następnym filmie, ile tego towaru tutaj musieliśmy przywieźć. Musieliśmy sobie wszystko posegregować, no i łącznie z kominem, ze wszystkim musimy to po prostu tutaj wykonać. Wydaje mi się, że tempo mamy bardzo dobre. Tempo jest takie, dlatego że chcemy jeszcze troszeczkę zwiedzić Mongolii. Kolega, który właśnie zajmuje się tutaj całymi zakupami, który zajmuje się kontaktem z nami, powiedział, że Że chce nas gdzieś zabrać, chce nam pokazać jeszcze samą Mongolię, nie tylko Ulan Bator, tylko jakby można powiedzieć, pójść troszeczkę głębiej, pojechać na wioskę i zobaczyć, jak to wygląda, nie? Jest to, Dawid? Trzeba 7000 km od domu wyjechać, żeby się czegoś nauczyć, nie? <laughs> W sensie o mnie mówię, nie o tobie oczywiście. Dużo umiesz.
No właśnie miałem to powiedzieć, że ja jestem zaskoczony. Nie żebym nie wiedział,
Przyjechał.
ale teraz już sam widzę.
Obiecywali mi, że tylko przyjechałem kamerować, nie? No patrz jednak. Muszę jeszcze sobie
Przepraszamy, ale wykorzystujemy wszystkich. <laughs>
Wczoraj też na kolacji pytaliśmy się tego naszego kolegi Tajwny, tak się nazywa, czym on ogrzewa swój dom. On powiedział, że ma dom, który ma 108 metrów kwadratowych, dom murowany. To nie jest, można powiedzieć, taka oczywistość tutaj, ponieważ dużo ludzi mieszka jeszcze w jurtach. Powiedział nam, że ogrzewa dom prądem i za prąd i ma maty grzejne, przepraszam, czyli jakiś pewnie kocioł elektryczny plus maty grzejne. Powiedział mi, że prąd bardzo mocno tutaj zdrożał. Zdrożał na tyle, że mówi, że kiedyś płacił za ogrzanie tego domu około 100 euro miesięcznie. Dzisiaj płaci 500 euro miesięcznie. Zapytałem się go, ile kosztuje kilowatogodzina. Powiedział, że nie ma pojęcia, ale sprawdzi, bo to słuchajcie, dla ludzi mieszkających w Mongolii, Boże, nawet nie ludzi mieszkających w Mongolii, nawet w Polsce mieszkających, 500 euro, czyli ponad 2000 zł za ogrzewanie, to jest naprawdę bardzo dużo, więc no, powiedział, że to jest dla niego katastrofa, tyle płacić za ogrzewanie. I mówi, że to, co tutaj się dzieje właśnie aktualnie, to, co my wykonujemy, czyli to ogrzewanie peletowe, to jest dla nich taka, można powiedzieć, szansa i spowodowanie tego, że i spowoduje to, że w przyszłości będą tutaj woleli ogrzewać właśnie urządzeniami na paliwo stałe. Dlatego no, jest to też dla nas i szansa, żeby tutaj zakorzenić się, można powiedzieć, na dłużej. Mówili, pojedź do Mongolii, będziesz miał piękne widoki. No i co? Piękne widoki. Tylko dlatego, że jestem na rusztowaniu, bo niektórzy mają, no niestety, gorsze widoki.
Halo!
<laughs> Dzisiaj wymyśliliśmy nowe hasło.
Trzymuj się jak rusztowania w Mongolii!
Przynajmniej mam widoki fajne.
No właśnie, widać coś?
Piękne góry, no. No nie przyjechałem tutaj tylko kamerować, tylko różne rzeczy robić w rusztowaniu. I robimy komin. Izolowany, 150 do biowina. Jurek na dole wszystko mi pomaga, znaczy wszystko mi podaje, a nie pomaga. A ja na rusztowaniu z takimi pięknymi mongolskimi widokami. No, kolega się spina tutaj.
On idzie na dole, tak?
No pany, wy się nie śmiejcie, tylko drabinę mi dajcie. Robimy test jednostki. Czy zasysa pelet? Bartek, na każdej szerokości geograficznej pneumatyka działa bez zarzutu.
Tak jest. Dzień dobry.
Zasypujemy zbiornik. No i działa jak zwykle bez zarzutu. Kocioł jeszcze do końca nie jest złożony, ale już testujemy sobie pneumatyczne podawanie peletu. Koniec trzeciego dnia. Kocioł podłączony, pneumatyka podłączona, pelet wsypany jak widać. No i jutro kończymy zabawę chyba. Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wybrałem dla Ciebie również dwa filmy o podobnej tematyce. Zapraszam do oglądania.